Jak byłem w Taszkencie, to zadzwonił do mnie kolega, który rzadko do mnie dzwoni. No kiedyś mieliśmy dużo lepszy kontakt, ale tak mówił, kurde koniu, ja to się zawsze tak z ciebie śmiałem, bo mówi, ty tam zawsze sobie wymyślałeś jakieś rzeczy, no nie, i mówisz, że to zrobię, tamto zrobię, tamto zrobię. I mówi tak, teraz patrzę na to, co ty robisz, co ty piszesz, wiesz, nie chodziło mu nawet o to wyprawę dookoła świata, ale tak mówi, że sięgnął tak wstecz w myślach, no i mówi, że kurczę, ty zawsze tym rowerem jeździłeś, no nie, zawsze co sobie wymyśliłeś, to realizowałeś to. I właśnie to tak się mi fajnie połączyło, bo właśnie wiecie co, we mnie jest ta wiara, no nie? I nie mówię, że wy macie, nie wiem, zaraz się nawracać do kościoła, ja też do kościoła nie chodzę, ale jakoś we mnie jest takie coś, że jak sobie coś wymyślę, to wierzę w to i nie ma u mnie jakiegoś czegoś takiego, że nie ma we mnie jakiejś takiej wątpliwości. Po prostu jak sobie coś wymyślę, to ja wiem, że to zrealizuję, że to osiągnę i no i cel jest na wyciągnięcie ręki, nie? Tylko trzeba wierzyć. A jaką drogę to ma do celu i jak sobie ją obierze, to już chyba jest każdego indywidualna sprawa.